Ach, anarchia. To jeden z najbardziej niebezpiecznych serwerów na świecie. A dzisiaj ja podejmę się wyzwania od zera do milionera. No dobra, ale już wam mogę powiedzieć, że to nie będzie takie zwykłe od zera do milionera, tak jak na przykład u Esa i u innych takich youtuberów. Nie. Tutaj będę miał jak i utrudnienia i ułatwienia. Pierwszym utrudnieniem jest to, że możecie zauważyć, że mam jedno serce. To jest to utrudnienie. Ale z tego nie będziemy korzystać, uwierzcie mi. A ułatwienie? Możecie was, może was to zastanawiać, ale ułatwienie to jest to home. Mam już home. Ale to jest też takie troszkę utrudnienie. Bo tam co chwila są jacyś ludzie i właśnie widzicie jak to... No i jeszcze zostałem wyzerowany. Wróć na... Aha. No i jestem wyzerowany. No i niestety, no. A chciałem nagrać taki fajny odcinek. No niestety. Ile backup kosztuje? No nie wiem, ale chciałem nagrać taki dobry odcinek. A tu nagle... Ach, no niestety. Ale mam inny plan. Hmm. Czekajcie, dajcie mi trochę pomyśleć i zaraz się widzimy. No dobra, troszkę, nie wiem, wymyśliłem chyba najgorszy pomysł. No ale dobra, no, jest trudno. A dokładnie Box P V P, czyli naj, najłatwiejszy tryb jakby na, ogólnie na anarchii. Jest tam bardzo, bardzo, ale to bardzo łatwo zarobić. A dzisiaj sobie pogramy. Może podzabijamy kilku ludzików, a dokładniej typów. O, no i już się coś sprzedało. Widzicie, jak łatwo zarobić. To są moje itemy następujące.
Dobra. A więc robię w ogóle jak ten, taki, takie coś. Jeszcze wam nie mogę powiedzieć co, ale możecie się tylko domyślać, ja wam i tak nie powiem. Więc piszcie w komentarzu co i może zgadniecie, może nie. Ale jak zgadniecie, to i tak wam nie powiem, bo to dopiero zobaczycie. Dobra. No to na razie... O kurde. Dobra. Mm, polećmy gdzieś. Czekaj. Wszędzie są zamurowane. Ja bym chciał trochę typów pozabijać. Ale nie bardzo jak. Wtedy musiałbym swój ekwipunek ulepszyć, a tym bardziej miecz, bo mam zestaw startowy i to dosłownie. Kurde, poszedłem to, ale nie mogę powiedzieć, co ja robię. Kurde, dobra, to nieważne. Mm. O, jego by było łatwo załatwić, ale... U. Dobra. Patrz, patrz, patrz. Chciałem tam iść już, dlatego tak cicho byłem. Ale to... O, czekaj. Dobra. Zobacz. Kurde, nie widzicie tego? To dobra, macie. Tutaj są backupy i różne takie. Dobra. Anarchia S M P. Ile kosztuje backup? Mm. Tutaj są tylko rangi. Ja w sumie rangę to też bym sobie chciał kupić, ale to nie na dzisiaj. Backup. O, odblokowanie konta. Informacja o odblokowaniu konta. Ale kurde, to jest płatne czy co? A więc od razu napisałem, czy backup na anarchii jest Płatny. Dobra. A teraz patrzę w typie A I. Backup na serwerze Anarchia nie jest domyślnie usługą, za którą się płaci serwer. Działa w sensie. Aha. Czyli nadal nie rozumiem. Usługą, za którą się płaci. Nie jest usługą, za którą się płaci. No i jak myślicie? I tak, nie zrobię tego, bo nie wiem, co to jest. Podaj numer P I D. A czekaj, a gdyby... Co to numer P I D? Dobra. Numer P I D proces info def. Dobra, nadal nie rozumiem. Na razie to to nieważne. W sumie, ale co ja bym mógł teraz dla was tutaj nagrać? Żebyście się oczywiście nie nudzili. No nie wiem. Spawna pójdę, nawet w sumie nie muszę, bo mam przecież elytrę. Kurde. Nie no, co można ciekawego porobić na boksie? Szczerze to nie wiem, no tylko zabijać, no ale kogo? Dobra, lecę na kogoś. Czekaj, tutaj może jakąś dynkę wydropiemy. I... O kurde. Mówi właśnie. Nie, ja się nawet nawalać nie chciałem, bo wiedziałem, że to jest jakiś sposób. No, odbierzemy sobie zestaw gracza. <laughs> Miałem sześćdziesiąt koksów. No, ale jak to mówią, coś się zaczyna, coś się kończy, tak. No niestety, muszę ulepszyć teraz swój ekwipunek, a dokładniej mieczyk. I elytrę sobie kupić. Jeszcze fajerwerki. Sklep. Dobra, zakupiłem fajerwerki i nie wiem, idę na niego chyba. Mam lepszy miecz. Czekajcie.
No ale dobra. Widzicie, już tu coś wlatyło. Nie wiem, to w jakiś sposób on miał chyba kostium. Pamiętajcie, kostium nie zawsze wszystko daje. Ale daje bardzo, bardzo, ale to bardzo dużo. Przeważnie zawsze jak nie masz kostiumu, przegrywasz. Tak jest przeważnie, nie? Nie. Chciałem nagrać od zera do milionera, nie? Ale no coś nie pykło. I no nie mogę teraz tego nagrać, no. Niestety ktoś wbił na serwa. Znaczy na homa mojego. No i backupa, no. Czekaj. A. Backup na anarchii. Czekaj, sprawdźmy ten backup. Się, ale ja chcę właśnie zrobić tego backup. Kup backup na anarchii kropka G G. Backup anarchii G G.
Albion Online to sandbox M M O R P G, w którym to ty piszesz swoją własną historię zamiast
Dobra. I co? No to nic nie będzie o backupie. Czekajcie, czekajcie. Ile drafty Mm. Dobra, nie. Co możemy porobić? A. W ogóle nie wiecie, o czym był ostatni odcinek, bo mi coś się zepsuło z O B S-em i nie miałem włączonego jakby nagrywania głosu i nie słyszeliście mnie, a ja przez te dwadzieścia minut do was gadałem ciągle. <clears throat> Ogólnie to to było o tym, że no, że po prostu o, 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 zabiję. O kurwa, go nie, o kurde, znaczy go nie zabiję. No, ile ja mu zadałem? Kurde, nie mogę trafić. O, dobra. Czemu on od razu uciekł? On miał może mało H P.
Nie mam zbindowanych tych klawiszy jakby. Kurde, jestem słaby w P V P. No nic. Ej, czekajcie, zaraz do was wrócę, tylko pokażę wam coś zaraz, bo coś dostałem. Dobra, jednak nieważne, nie, nie dostałem nic jednak. Pomyliło mi się coś. E, ale czekajcie, bo, bo ja się już chyba z wami żegnam. Nie wiem, chcecie jeszcze moje teksturpaki zobaczyć? Um, to zrobię z tego osobny odcinek. Tylko napiszcie w komentarzu, tak, chcę by zobaczyć twoje teksturpaki. To ci po prostu wyślę linka albo albo um, zrobię z tego odcinek i no, i zobaczysz wtedy. I zapraszam też na mojego Discorda, który jest w opisie. E, ale no nie hejtujcie na tym Discordzie, no bo dopiero wczoraj go zrobiłem i on się jeszcze robi. Tam będą różne naprawdę kanały i teksturpaki i wszystko. Naprawdę. Więc naprawdę będzie można wejść. No dobra, ale ja się już z wami żegnam. No i to by było na tyle. Ja teraz sobie jeszcze będę po- pobierał jakieś tam teksturpaki do P V P. No więc ja się z wami żegnam. I elo.